Obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych rozpoczęły się w kościele na Strudze, gdzie miała miejsce uroczysta msza święta z udziałem kombatantów i pocztów sztandarowych. Patronat honorowy nad uroczystością objął prezydent Andrzej Duda.
Na pierwszym miejscu był zawsze Bóg, honor i ojczyzna. Dzisiaj oddajemy cześć tym, którzy oddali życie, płacąc najwyższą cenę za wolność naszej ojczyzny.
Żołnierze wyklęci byli żołnierzami polskiego powojennego podziemia niepodległościowego i antykomunistycznego, którzy stawiali opór sowietyzacji Polski i podporządkowaniu jej Z S R R.
Zrobili ze mnie zbrodniarza, prawda jednak wkrótce zwycięży. Nad światem zapanuje idea Chrystusowa, Polska niepodległość odzyska, a człowiek pohańbioną godność ludzką odzyska.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych można też uczcić aktywnie i na sportowo.
Po raz kolejny w taki sposób aktywny, sposób sportowy chcieliśmy jako miasto włączyć się w upamiętnienie obchodów właśnie pamięci żołnierzy wyklętych, które pierwszego marca obchodziliśmy w całym kraju. I bardzo się cieszę, że właśnie w taki sportowy sposób, że możemy zaprosić i biegaczy takich, którzy na co dzień ten sport uprawiają, ale również całe rodziny, bo dwa dystanse, jeden ten pięciokilometrowy, który właśnie trwa z podbiegiem dwa razy na tą naszą wspaniałą górkę, bardzo wymagającą, ale też krótki, krótszy ten symboliczny bieg, który może właśnie wziąć udział cała rodzina i właśnie tak było, że i dzieci, i rodzice razem ten dystans pokonali właśnie w słusznej idei upamiętnienia żołnierzy wyklętych.
Bieg Tropem Wilczym jest popularny w wielu miastach, a w Markach odbył się już po raz trzeci dzięki organizacji przez miasto Marki.
dwieście pakietów startowych zostało wydanych.
Jakie dystanse?
Mamy dwa biegi, bieg podstawowy, czyli tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry, drugi bieg mamy pięć kilometrów. Z racji warunków atmosferycznych musieliśmy troszeczkę ten drugi bieg wydłużyć.
Bieg na krótszym dystansie tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu trzech metrów najszybciej pokonał Artur Łempicki.
Dystans nie za długi.
No, biegam generalnie dużo dłuższe dystanse, ultramaratony górskie, także to była taka mała przebieżka dla mnie.
Czyli dzisiaj rozgrzewka.
Zdecydowanie tak, jeszcze dzisiaj w planie jest ze dwadzieścia kilometrów.
A czy bierzesz udział również w długim biegu na sześć kilometrów?
Pobiegnę, ale nie, <clears throat> nie mam numeru, także biegnę sobie po prostu tylko tak dla satysfakcji.
Jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia za rok na kolejnym biegu.
Dziękuję bardzo.
Najszybszy na dystansie pięciu kilometrów był Artur Fijałkowski.
Na każdym dystansie idzie się zmęczyć, na każdym dystansie jest kryzys i każdy dystans no, trzeba traktować indywidualnie, więc Więc ten bieg, a tym bardziej taki kameralny, malutki bieg, to są, znaczy one są z reguły fajne, bo wszystkich się zna, e, biega się po swoim terenie, po którym nieraz już się tu było, więc, więc ja wolę nawet takie małe biegi niż duże masówki, gdzie się blokuje pół miasta. <laughs>
A wśród kobiet długi dystans najszybciej pokonała Hanna Neifeld.
Jak się biegło?
Bardzo dobrze, nie powiem, że trasa e, stwarzała trochę problemów. <clears throat> Była dość pagórkowata, ale dla mnie była bardzo fajna, bo w niedzielę przebiegłam e, ultraśledzia osiemdziesiąt cztery kilometry, więc trasa była dość podobna. Bardzo fajna trasa.
Pierwszy raz w Markach?
Tak, tutaj akurat na tym biegu pierwszy raz.
Ostatnim punktem obchodów Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych była prelekcja historyka Leszka Żebrowskiego na temat faktów i mitów dotyczących żołnierzy antykomunistycznego podziemia.
Sprawę żołnierzy wyklętych trzeba badać, dlatego że mamy coraz więcej tandetnej propagandy, fałszów, obłudy, nieprawdziwych zarzutów, niż rzeczy sprawdzonych, potwierdzonych w dokumentach, w innych tego rodzaju relacjach świadków. Dlatego to jest problem cały czas żywy, bo nie został załatwiony. Mamy straty powojenne od kilkudziesięciu do stu kilkudziesięciu tysięcy zabitych Polaków, którzy zniknęli w tajnych obławach, w egzekucjach, ale także w jawnych morderstwach popełnianych na wielką skalę, gdzie jednorazowo ginęło nawet po kilkaset osób. Z tego, co do tej pory wiem, te mity, które narosły na temat żołnierzy wyklętych, biorą się z tej propagandy stalinowskiej z lat czterdziestych, pięćdziesiątych i następnie zostały powtórzone, powielone i rozdmuchane na jeszcze większą skalę na początku lat dziewięćdziesiątych. To nie byli mordercy, to nie byli ludobójcy, to nie byli rasiści. To byli żołnierze, oficerowie Wojska Polskiego, którzy, którzy brali udział w ostatnim polskim powstaniu narodowym, w powstaniu antykomunistycznym.